Witam Was wszystkich z tej strony Hansjasz, czyli Kuba. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym poruszę troszkę tematykę samobójstw i też powiążę to w jakiś sposób z przyjaźnią i z naszymi relacjami, które mamy z innymi ludźmi na co dzień. Zapraszam. Jak wiecie, samobójstwa to ostatnio plaga na całym świecie i ciężko mi się mówi i jednocześnie pisze. <laughs> Jak to może i to twierdzenie sprawdza się, że faceci jednak do jednej czynności, a nie do wielu, a kobiety na odwrót. <laughs> um, to ostatnimi latami, szczególnie w ciągu ostatnich dwóch lat w dobie pandemii, jest to bardzo duża liczba osób, które odbierają sobie życie. Głównie z samotności i głównie wśród młodzieży. Czemu tak się dzieje? Można zakładać, że ludzie mają problemy i nie potrafią sobie z nimi rozwiązać. I tak faktycznie jest. A to wiąże się z tym, że ludzie są samotni i nie potrafią rozwiązać tych problemów i nie mogą na, na kim polegać, na kogo liczyć, ponieważ nie mają przyjaciół. I z czego to się bierze? Czyli na to wpływa samotność i samotność nie jest sama w sobie raczej powodem do samobójstw, tylko jakiś większy problem, choć sama samotność problemem też może być. Ale przez to, że my mamy przeróżne tam problemy, tak w postaci kresek, które się zbierają i kumulują bardzo często, w połączeniu z samotnością są bardzo często przyczyną właśnie samobójstw. I to szczególnie w wieku plus, nie wiem, osiemnaście, plus dwadzieścia, nawet plus dwadzieścia pięć. I ten przedział wiekowy ostatnio bardzo często niestety odbiera sobie życie. Ludzie w tym przedziale wiekowym. I dlaczego w ogóle o tym mówię? Może też z takim spokojem, w ogóle o samobójstwach, o tym, że coś takiego ma miejsce, a dlatego, że nie chcę, żeby był to temat tabu, bo ten temat nie jest w szkole poruszany zbyt często, czy gdziekolwiek, gdzie żyjemy, a już myślę, że szczególnie w domu, jeżeli z niczym takim się osobiście nie spotkaliśmy. Ja niestety, ale dwa takie doświadczenia w swoim życiu mam.
że osoby, które osobiście znałem, coś takiego zrobiły i no, było to duże dla mnie przeżycie, tym bardziej, że wtedy byłem znacznie młodszy. I właśnie wracając do tego, dlaczego nie chcę, żeby to był temat tabu, ponieważ jeżeli to będzie temat tabu, to tym bardziej nie będziemy wiedzieć, co w takich sytuacjach zrobić i jak dalej postępować. Jest to bardzo ważne, żeby po prostu rozpoznać to już zawczasu, kiedy mamy z tym problem, oraz żeby wiedzieć, gdzie się udać i co zrobić. Po pierwsze to, o czym też wspomniałem na początku odcinka, czyli przyjaźń. To jest dla mnie podstawa w relacji. I z tego, jak już kiedyś wspominałem w innym odcinku i myślę, że przytoczę też do niego link w opisie tego filmiku, są takie trzy poziomy relacji, które wymieniałem i do przyjaźni prowadzi znajomość, no bo to wydaje mi się jest logiczne, że żebyśmy z kimś się przyjaźnili, to najpierw musimy osiągnąć z nim ten pierwszy etap, czyli znajomość, czyli po prostu się zapoznać. A przyjaźń jest takim największym fundamentem pod budowę kolejnego etapu i chyba już ostatecznego, którym jest miłość. Ale o tym, tak jak wspominałem, powtarzam się, mówiłem w innym odcinku, a dzisiaj chciałbym w połączeniu o tym i o tym powiedzieć. I jak to się do siebie ma. Jeżeli samobójstwa wynikają w dużej mierze z samotności, to przeciwnością będzie przyjaźń. Bo co to jest przyjaźń? Przyjaźń to po prostu posiadanie osób, przyjaciół, adekwatnie, którzy zawsze pomogą ci, gdy będziesz w jakimś dołku, w depresji, czy cokolwiek złego będzie się z tobą działo. I tak, tutaj obok mnie jest talerz, jak ktoś już był ciekawy, co to jest. <laughs> No i przyjaźń jest takim zapewnieniem, że my samotni nie będziemy, że my w jakiejkolwiek sytuacji się nie znajdziemy, to ta druga osoba nam pomoże. I to nie tylko musi od nas wychodzić, ale i też dla nas. Czy to raczej na odwrót chciałem powiedzieć, że nie tylko dla nas, ale i od nas. W ten sposób, że jeżeli ktoś nam daje, to i my musimy mu dać, bo on też w takiej sytuacji może się znaleźć. I myślę, że każdy z nas, niech będzie, że taka nieskończoność, no bo każdy z nas, kto się urodzi i kto umiera, będzie miał z tym do czynienia. Każdy człowiek na ziemi miał, ma lub będzie miał problemy. To jest coś nieuniknionego, z czym my jako ludzkość musimy się zmierzyć i niektóre problemy, cięższe szczególnie, mogą doprowadzać właśnie do tego. I Przyjaźń jest rozwiązaniem, które temu zapobiega, ponieważ wszystkie problemy, które my mamy, możemy razem z kimś, a nie sami rozwiązać. Gdy jesteśmy sami, musimy się zmierzyć z takim dużym problemem. Myślę, że raczej się nam to nie uda, a przynajmniej bardzo rzadko, szczególnie gdy ktoś ma słabszą psychikę albo ogólnie jest słabszy w życiu z wieloma rzeczami, tak jak choćby ja. I w momencie, gdy już jesteśmy z kimś razem, to w dwójkę jest nam łatwiej uporać się z jakimkolwiek problemem. I chciałbym, żebyście wynieśli z tego odcinka tą najważniejszą rzecz, żebyście poszukali kogoś, czy to w swoim środowisku, w szkole, na studiach, w pracy, w okolicy, kogoś, kto takim przyjacielem mógłby się dla was stać. I jeżeli takich nie macie, to tym bardziej, ale też nic na siłę, bo przyjaciel na siłę to nie jest przyjaciel. Ani taki też, który jest tym przyjacielem od czegoś, bo od czegoś to bycie przyjacielem uzależnia. Czyli ja mam dużo kasy, a to mam takich przyjaciół, którzy się dlatego mną interesują, bo dużo pieniędzy posiadam, więc to nie są prawdziwi przyjaciele, żeby była jasność, i prawdziwi są ci, którzy nawet jak coś nam się złego dzieje i nie jesteśmy w jakikolwiek sposób się w stanie odpłacić, to oni i tak nam pomogą, bezinteresownie. To jest prawdziwy przyjaciel. I wracając do sedna, naprawdę proszę was, żebyście, jeżeli nie macie takiej osoby, sobie ją znaleźli, żebyście poszukali nowych znajomości, bo od tego zaczyna się przyjaźń, a potem kto wie, czy z jakąś, nie wiem, płcią przeciwną będzie miłość. <laughs> A jak już jesteście w związku, to wiadomo, że nie. Czemu powiedziałem płeć przeciwna? Toleruję, o tym kiedyś będę mówił w innym odcinku zapewne, ale tu taka szybka wzmianka, że toleruję oczywiście związki homoseksualne, ale sam jakby uznaję coś innego, więc też się będę wypowiadał w takim poglądzie, w jakim ja żyję, więc pozwólcie, że tak to przedstawię. Ale tak jak wspomniałem, jestem bardzo tolerancyjnym człowiekiem i wszystkich takich ludzi akceptuję, e, takich jakimi są. I te problemy, które tutaj są, czy większe, czy mniejsze, powinniśmy rozwiązywać po prostu razem. I to nie zawsze musi być przyjaciel. To może być też mama, tata, dziadkowie, rodzeństwo, po prostu ktoś, na kim możemy polegać, bo jedną z najważniejszych cech przyjaźni, i ta przyjaźń może występować także w rodzinie, to takie ładne słówko, Zaufanie. Bez tego żadna relacja nie może się ostać. Praktycznie w każdej relacji to jest podstawa. Jeżeli tego nie będzie, to ta relacja może się paść, brzydko mówiąc. I to musimy mieć zawsze na względzie. I jeżeli, myślę, że to z doświadczenia każdy z nas wie, jeżeli stracimy to zaufanie, no to wtedy musimy bardzo ciężko je odzyskiwać, albo czasami jest to nawet niemożliwe. Na tym chciałbym skończyć ten odcinek i chciałbym, żebyście naprawdę wynieśli z tego tą ważną rzecz, żebyście mieli osoby, na których możecie polegać, bo spotykam do dzisiaj masę rówieśników, kolegów, koleżanek, którzy tych przyjaciół szukają, bo są samotni. A najgorsza sytuacja z możliwych to taka, kiedy ktoś wie, że jest samotny, wie, że ma problemy, ale ani nie szuka przyjaciół, ani rozwiązań. Wtedy jedynym, tak mi się wydaje, rozwiązaniem jest to, żeby ktoś z zewnątrz po prostu zaingerował w środek tej osoby i sam z siebie, gdy widzi, że ma problem, pomógł. To też nie może być na siłę, choć są takie przypadki, na przykład próby samobójcze, kiedy ta interwencja jest już, jest już konieczna i przynajmniej ja nie widzę innego rozwiązania. Więc napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. W ogóle, jak widzicie, to jest nowa forma odcinka. Powiem wam, że nie myślałem nad tym wcześniej i to wpadło tak z sekundy na sekundę dosłownie. Wziąłem kartkę, ołówek i zacząłem wam nagrywać i pisać, więc y, możecie się podzielić opinią, co wy sądzicie o takich odcinkach także i jestem w zmowie z koleżanką, która pomagałaby mi prawdopodobnie te filmiki lepiej obrabiać, tak jak moje marzenie z kiedyś było, żeby były w lepszej formie, żeby nie tylko były audio, ale też takie wizualne, żebyście mogli wzrokiem też dużo wynieść, bo nie każdy z nas jest słuchowcem. No i mam nadzieję, że coś takiego się spełni, więc jak chcecie, zalajkujcie, czy tam dajcie łapkę w dół, podzielcie się swoją opinią, zasubskrybujcie, jeżeli was taki temat zainteresował. W przyszłości chciałbym, jak za dwa lata zostanę ratownikiem medycznym i oby tak było, nagrywać wam opowiadania o przypadkach, z którymi będę miał do czynienia w przyszłej pracy. I myślę, że taki kanał też mocno by was zainteresował, a do tej pory chciałbym poruszać takie tematy bardziej związane z psychologią czy z interakcją między ludźmi, w czym może nie mam takiego doświadczenia, że stricte studiuję taki kierunek czy się uczę, ale no na co dzień jednak rozmawiam z ludźmi i Staram się im w dużej mierze pomagać i jeżeli jakikolwiek błąd by z mojej strony kiedyś padł, to nie bójcie się go napisać i śmiało taki komentarz zamieśćcie, a ja postaram się coś poprawić przy najbliższej okazji i to nadrobić, co zepsuję. Też jestem człowiekiem i też mam prawo się mylić, więc dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na swój serwer na Discordzie, który jest link w opisie filmiku i piszcie też, jakie od-, kolejne odcinki chcielibyście obejrzeć. Ja Wam bardzo dziękuję za ten poświęcony czas i naprawdę wierzę w Was, że będzie lepiej, wierzę też w siebie. Naprawdę szukajmy osób, którym możemy zaufać, na których możemy polegać. To jest bardzo ważne teraz aktualnie w tym świecie. I jeżeli wy byście mieli jakiekolwiek problemy i chcielibyście pogadać, śmiało, zawsze jestem też otwarty na was i pamiętajcie, że nie tylko osoby z internetu, ale też psycholodzy czy pedagodzy, którzy są w waszej okolicy zawsze do dyspozycji, są od tego, by wam właśnie pomóc. I jeżeli macie problem, do nich pójdźcie, bo od tego są. Dopiero w drugiej kolejności kolega czy koleżanka z internetu, czy taki amator jak ja. <laughs> No więc dziękuję wam bardzo za ten odcinek i cóż, napiszę to słownie. Do zobaczenia.